Polskie gwiazdy o tych, których imienia nie wolno wymawiać. KRZYSZTOFZALEWSKI, czyli jeden z najzdolniejszych polskich muzyków ostatnich dwudziestu lat oraz głos sumienia ludzi bez sumienia, no przesada, ale głos, nazwijmy to, liberalnej strony mocy, po którym bym się osobiście tego nie spodziewał, staje w szranki słowne z naszym ministrem spraw zagranicznych i miażdży męża Anny Apalfan, Abel, Abele, Abelfan, męża Anny Abelfan,
Anne Applebaum. Anne Applebaum.
pomimo tego, że prawdopodobnie zamknie mu to drogę do kontraktów reklamowych na firmy związane z amerykańskim kapitałem. Na naszych oczach dzieje się. Nie można na to patrzeć i milczeć. Szacunek, Krzysztofie, szacunek. Postscriptum. Z kolei raper Peja wzywa do jasnego określenia się artystów, po której stronie stoją w tym konflikcie. Bojkot artystów, którzy nie potępiają w Gazie. Chodzi o publiczny statement. Postscriptum dwa. Paulina Przybysz z kolei, pytana o wydarzenia na wschodzie, ucieka w miękkie zdania i wspomina o tym, że jej social media są ucinane, gdy wspomina o tych tematach. Myślę, że ten apel nie wprowadzi nic dobrego do sytuacji. Sytuacje kryzysowe wymagają jednoczenia się i zachęcania do łączenia się w sensownych akcjach, a nie dzielenia środowiska. Myślę, że temat tej O jest super niewygodny. Sama widzę, jak algorytmy psują moje konta społecznościowe, kiedy publikuję coś na ten temat. Widzę, jak słowo nie przechodzi przez gardła. Wow, wow. Mój cały kanał, kanał muzyczny, wyparował z promocji YouTube'a, gdy zacząłem poruszać te tematy. Ale nie wydaje mi się, żeby to był powód do rozważania, co w sytuacji na Bliskim Wschodzie należy mówić i robić.